Cześć, tu Ada, witam Was na kanale abckosmetyczne. W dzisiejszym sobotnim odcinku opowiemy sobie o kosmetykach The Best of abckosmetyczne, czyli o najlepszych kosmetykach, najbardziej sprawdzonych, naszym zdaniem, najbardziej kultowych, a są ze mną dzisiaj na rozmowie
Aga i Kasia.
Paulina?
No dobra, dziewczyny, temat The Best of the Best. No to teraz powiedzcie mi, który z tych kosmetyków jest dla Was the best i dlaczego?
No dla mnie absolutnie the best i takim kosmetykiem, od którego mogę powiedzieć, że zaczynałam w ogóle z makijażem, to są czekoladowe palety. One są fantastyczne i słuchajcie, dla miłośników czekolady, nie wiem, czy się orientujecie, ale one naprawdę pachną czekoladą.
O wow, nie miałam pojęcia, faktycznie mogłabym siedzieć i wąchać <laughs> tego.
Ja też jakoś nigdy tego nie sprawdzałam, nie wiem.
Obłędnie.
A
Obłędnie.
Ale one w ogóle przepięknie.
widzicie, ja pierwsze co zrobiłam, to sprawdziłam, czy one pachną czekoladą, przysięgam.
Rzeczywiście to też.
Mhm.
Super.
Mogę zobaczyć?
No, rewelacja.
One w ogóle mają wszystkie przepiękne te opakowania.
No właśnie opakowania są takie
Tak, no już samo w sobie, słuchajcie, no na prezent dla jakiegoś makijażowego freaka uważam, że to jest w ogóle fantastyczna sprawa.
słodne. Rewelacja.
A druga rzecz, że te cienie, one są naprawdę super jakości. One są, jak na tę półkę cenową oczywiście, one są bardzo mięciutkie, fajnie napigmentowane, bardzo przyjemnie się z nimi pracuje, także ja zaczynałam od tych cieni swoją zabawę z makijażem i naprawdę bardzo mile je wspominam. Już teraz przesiadłam się na trochę inne palety, ale te naprawdę bardzo, bardzo miło wspominam.
Mhm. No wizualnie naprawdę zachęcają do zakupu, <laughs> powiem tak. Słuchajcie, moim the best of the best jest zdecydowanie szczotka soniczna Puffi. Używam jej od, no myślę, 2 lat, ponad 2 lat. I co ciekawe, ładowałam ją w tym czasie tylko raz, więc bateria trzyma super, a używana jest przeze mnie ta szczotka codziennie albo co drugi dzień. Jest bardzo fajna, jest łatwa w utrzymaniu czystości, ponieważ jest silikonowa, więc po prostu płuczemy ją pod wodą, wodą z mydłem. Ma oczywiście regulację, powiem, częstotliwości tych wibracji, które czyszczą naszą skórę, tak jest plus minus, więc możemy sobie ustalić, jak nam pasuje. No i wypustki, tutaj tego nie widać, ale są z jednej strony takie troszeczkę większe, z drugiej strony mniejsze, więc do różnych części twarzy, ewentualnie ja też troszkę wykorzystuję ją do masażu, takiego relaksującego, można powiedzieć.
wieczornego. Nie wiem, czy miałyście styczność z tą szczotką?
Ja nie, ale właśnie bardzo dużo opinii słyszałam pozytywnych o tych szczoteczkach właśnie.
Możecie coś powiedzieć? Mhm.
I ciągle czekam, aż przyjdzie mój czas, żeby w końcu ją <laughs>
No nie, koniecznie.
Jest fantastyczna, tak. Też ją mam, też jej używam i naprawdę jestem mega zadowolona. I to jest też fajne, przyszło mi do głowy, nie używałam jej jeszcze w taki sposób, ale wydaje mi się, że to jest fajny też sposób na aplikację kremów.
Mhm.
Bo wiecie, nie musimy ich po prostu
Tak.
Lepiej by się wchłaniał.
wklepywać.
Jasne.
Tak, pod wpływem ciepła naszej skóry, gdzieś tam ten krem, nawet takie bardziej gęste kremy, jak te Znakomi, tak, bo one jednak mają taką bardziej bogatą konsystencję, właśnie myślę, fajnie będą się rozprowadzały pod wpływem tego.
Mhm.
Muszę to przetestować.
Nie próbowałam, no właśnie, to jest ciekawe.
<laughs> Dam Wam znać następnym razem.
Ale ogólnie warto też podkreślić to, że cena tej szczoteczki jest super tak naprawdę, bo kiedyś jak szukałam szczoteczek do twarzy, no to znajdowałam różne firmy. No i czasami ceny były tak zaporowe, że stwierdzałam, no nie, no bez przesady, nie będę tyle
Mhm.
Tak.
płacić za szczoteczkę. Natomiast tutaj cena, z tego co kojarzę, jest w okolicach 100 zł tak naprawdę, więc myślę, że stosunek ceny do jakości jest ekstra. No i oczywiście, jeżeli Was to zainteresowało, to do zakupu te szczotki są na stronie abckosmetyczne.pl.
Muszę chyba napisać list do Mikołaja nowy.
<laughs>
Książka była, tak.
Ale naprawdę,
Albo na jakieś urodziny, albo inne święto, albo sama sobie zrób prezent po prostu, bo naprawdę warto.
naprawdę, naprawdę jest super, także myślę, że taka inwestycja warta tej ceny, zdecydowanie.
Zdecydowanie.
Jeśli o mnie chodzi, to ja lubię bardzo te serduszka z Makeup Revolution. To akurat jest rozświetlacz. Patrzcie po prostu, jak on się mieni.
Mhm.
To jest coś cudownego i właśnie co lubię w nim, to to, że nie ma w nim takiego, nie chcę tutaj brzydkiego słowa użyć, ale chamskiego brokatu, czego nie lubię po prostu na swojej twarzy, tylko jest bardziej taki, no wiecie,
No, wiem, o co chodzi. Mhm. Rozświetlenie, takie drobinki, ale nie taki brokat po prostu, który świeci.
tak, no. I też właśnie cena jest bardzo przystępna.
Tak, serduszka, tak.
No i wygląda fajnie, mi się kojarzy z takimi pierniczkami świątecznymi, także <laughs>
No. I właśnie ma taki niebieski, fioletowy jakąś poświatę, także coś innego.
fajnie.
Ale całe mnóstwo jest kolorów tych serduszek.
<laughs> Tak, no i
Mhm.
A tak, są bronzery, są róże, więc każdy znajdzie coś dla siebie.
bronzery tam, te róże. Mhm.
Jeden wspólny mianownik tych... Nie, te chyba nie pachną czekoladą.
Pachnie sercem.
Miałam nadzieję, <laughs> że może jakieś
Dobrze, że nie
Nie,
pierniczki.
krwawi.
jednak nie. Ale słuchajcie, jeden wspólny mianownik tych produktów, tych serduszek jest taki, że one wszystkie odbijają światło. One wszystkie mają drobinę w sobie, więc no może nie każdy lubi tego typu produkty, które odbijają światło.
Mhm.
Też nie do każdej cery one będą, nie na każdej będą fajnie wyglądały. Natomiast ja bardzo lubię je za to, że dają taki świeży, zdrowy blask.
Mhm.
I w ogóle, jeśli chodzi o używanie produktów do twarzy, zwłaszcza przez osoby, powiedzmy, średnio zaawansowane w makijażu, to ja polecam produkty wypiekane. Czy takie właśnie jak to serduszko nasze.
Czyli takie, które mają, cały produkt jest umieszczony jakby w opakowaniu, nie ma osobnej wypraski, foremki, wiecie, o co mi chodzi.
Mhm.
A drugą propozycją są właśnie wypiekane bronzery też, tak? I to są zawsze produkty, które bardzo fajnie się sprawdzają, bo nie zrobimy sobie nimi krzywdy. One są najczęściej na tyle bezpiecznie napigmentowane, że nie robią plam, a do tego właśnie produktów wypiekanych bardzo łatwo się używa i można ich użyć na różne sposoby, także ja bardzo polecam bronzery wypiekane, to jest w ogóle mój must have w kosmetyczce i takiej prywatnej i
No, ja akurat w tej formie nigdy nie używałam. Zawsze to były te formy sypkie, można powiedzieć, ale to jest ciekawe, bo może rzeczywiście trzeba by przetestować coś nowego, coś innego.
tak, wypiekane produkty bardzo Ci polecam. Czy to są róże, czy rozświetlacze, tak jak serduszko, czy bronzery.
Super.
Naprawdę świetna rzecz.
Następnym razem się spotkamy przy winie i będziemy testować wszystko.
<laughs> Tak, chyba tak będzie trzeba zrobić.
<laughs> Ja bardzo chętnie.
Jestem za.
Słuchajcie, a jeszcze tak patrzę cały czas na tego Eveline'a. Przypomniało mi się, że od jakiegoś czasu go nie używam. Nie wiem, w sumie chyba po prostu mi się skończył, ale powiem Wam, że ja uwielbiam osobiście ten produkt. Może dlatego, wiesz co, to jest odżywka, ale też ja używałam tego jako bazę pod tusz do rzęs i były takie motywy, że znajomi mnie pytali, co ja robię, że mam takie długie, super rzęsy.
Co to jest? Bo ja...
Się na wszystkich patrzyłam, ale o co Wam chodzi? Aż w końcu zdałam sobie sprawę z tego, że to jest to i paru koleżankom poleciłam i były zachwycone, że to tak działa i w ogóle daje taką objętość rzęsom i długość i w ogóle super.
Mhm.
Fajny produkt, naprawdę fajny, bo jest tak, jest stosunkowo tani.
Ja znam czarną wersję.
Ja zaczęłam od tego, czarnej też używałam, w sumie nie widziałam aż takiej dużej różnicy pomiędzy jedną a drugą.
Mhm.
Można stosować na noc jako odżywkę, ale ja stosowałam głównie właśnie jako bazę pod tusz, czyli najpierw wkładam to, ona jest co prawda biała, ale później jak się na to nałoży tusz, to tego nie widać. A fajnie rzeczywiście dodaje objętości, rzęsy się wydają dłuższe, więc nie wiem, czy stosowałyście, ale mogę Wam polecić i cenowo też bardzo fajnie wychodzi, porównując z innymi odżywkami do rzęs, także
Ja właśnie czarną wersję stosowałam niedawno.
Ale to jest odżywka, która daje efekt w momencie użycia, czy to jest odżywka, która faktycznie zostawia jakiś efekt już po demakijażu?
dla mnie to jest... Wiesz co, ona generalnie ma za zadanie właśnie chyba i odżywiać rzęsy i mniej wypadały, wydaje mi się, jak ją stosowałam.
Mhm.
Szczególnie miałam taki problem, że przy demakijażu dużo rzęs mi wypadało zawsze. Wydaje mi się, że po stosowaniu tej odżywki one się troszkę wzmocniły, troszkę były chyba też takie ciemniejsze, mam takie wrażenie, że ogólnie tak.
Czyli taki długofalowy efekt raczej.
Ale rzeczywiście trzeba regularnie stosować i to po jakimś czasie tak widać.
No to ze wszystkim tak jest, nie? Regularnie to.
Ale jest fajna i o tyle fajna, że jak ją odstawiłam, to moje rzęsy nie zaczęły mi wypadać, bo bywały takie produkty, gdzie póki stosowałam odżywkę, było fajnie, później jak odstawiłam, no to nagle się tak
Mhm. Przeżywały szok.
Mhm.
rzęsy sypały jeszcze gorzej niż wcześniej.
Rzęsy się przyzwyczajają do pewnej pielęgnacji.
A tutaj tak, a tutaj jakby nie było takiego efektu spadku formy, więc fajnie.
Może coś o dłoniach?
No właśnie.
Czekamy na siebie ciągle.
<laughs> Chętnie.
No bo wy dwie jesteście od makijażu i sobie tak siedzę tutaj i myślę, kiedy ja?
Przepraszamy.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o dłonie, to postawmy jednak na taką podstawową pielęgnację, czyli peeling i dobrany do rodzaju naszych potrzeb, do rodzaju naszej skóry krem. I myślę, że to jest taka podstawa, która już zrobi robotę. Jeżeli jesteśmy osobami, które ze względów, nie wiem, pracy czy ze względów innych nie mogą mieć paznokci stylizowanych, to zadbajmy o te nasze paznokcie naturalne, czyli mogą to być odżywki, albo taki fajny, kiedyś widziałam pomysł i wypróbowałam sama na sobie, olejek rycynowy. Też fajnie wpływa na skórki, na paznokcie. Jeżeli jesteśmy zainteresowane takimi odżywkami, to warto by było też dobrać do swoich potrzeb. Czy to powinien być jakiś utwardzacz, czy coś, co nam rozjaśni paznokcie. Jest wiele odżywek i każda ma w sobie coś innego, więc też patrzymy na to, czego potrzebujemy i dostosowujemy do swoich potrzeb wybór.
A gdybyś miała polecić do takiej szybkiej pielęgnacji, to raczej odżywki typu lakier, który się nakłada na paznokieć, czy raczej coś, co można w ten paznokieć wetrzeć, jakby wpracować?
Jedno i drugie ma jakieś tam swoje zastosowanie. Musimy pamiętać też, że jeżeli nałożymy coś na paznokieć, co jest śliskie, jest to tłuste, no to ten drugi już nam produkt się nie utrzyma, ale możemy też stosować naprzemiennie, w zależności od tego też, czego potrzebujemy. Myślę, że to jest taka wymienna funkcja by była tych dwóch produktów, ale myślę, że i jeden, i drugi miałby w sobie coś, co potrzebujemy.
Mhm. Ja nie wiem, czy słyszałyście, bo ja kiedyś słyszałam o takim sposobie, jeśli chodzi o rozdwajające się paznokcie, że można wziąć nawet oliwę z oliwek, podgrzać ją w mikrofalówce i moczyć te paznokcie przez jakiś czas, że to tak działa rzeczywiście?
Tak. Tak. I to naprawdę działa. I ma zbawienny wpływ na skórki, także jeżeli mamy problem ze skórkami, może przerastają, może są pękające, to jak najbardziej polecam.
I po prostu tylko moczyć? Tylko robić taką...
Moczyć w ciepłym, moczyć i wcierać, czyli moczymy do czasu, aż ta oliwa przestanie być ciepła, bo pamiętajmy, że
Wcierać chyba tak też lepiej. Mhm.
Grzeć.
najlepiej wchłaniają się produkty, które są podgrzane. Czy to jest krem, czy właśnie oliwa, są to takie metody sprawdzone, więc fajnie by było się tego trzymać, że dopóki oliwa jest ciepła, trzymamy, moczymy te dłonie, relaksujemy się w tym czasie.
Mhm.
Po jakimś czasie możemy je delikatnie odtłuścić, umyć dłonie i nałożyć taką odżywkę w postaci czy lakieru, czy takiego produktu, który się wciera w płytkę. Także musimy pamiętać o odtłuszczeniu tej płytki i bo jeżeli nam oliwa zostawi tłustą warstwę, to niestety, ale ten drugi produkt nie będzie miał możliwości, żeby zadziałać.
Czyli takie... Mhm.
Ale słuchajcie, tylko mi się nasunęło pytanie, gdzie jest granica tej ciepłoty oliwy, bo <laughs> szczerze mówiąc, słyszałam o tym sposobie, ale nie używam go, bo ja się zwyczajnie boję, że się poparzę.
Mhm.
Jednak tłuszcz podgrzany No jakby może zrobić więcej szkód nam, tak?
Mhm.
Powyżej jakiejś tam temperatury, więc jakiś, nie wiem, jakaś rada, jeśli o to chodzi.
Będziesz miała poparzenie trzeciego stopnia, ale paznokcie ładne.
<laughs> No właśnie, raczej wolałabym nie.
Wiecie, u mnie to było tak, że wstawiałam do mikrofali, wyciągałam i tak sprawdzałam.
No
No
<laughs> Ciepłe, nie
myślę, że to jest
właśnie.
ciepłe.
najlepsza metoda, bo tak naprawdę każdy ma też inną odczuwalność, tak? Dla jednych ta temperatura będzie wysoka, dla innych niewysoka.
Mhm.
Jeżeli włożymy mały palec i on tam zostanie bez takiego odruchu, że trzeba uciekać, to myślę, że jest okej.
Okej, czyli metodą prób i błędów.
Dokładnie.
Okej.
Później do sałatki oliwę macie.
<laughs> No właściwie. <laughs>
<laughs> Z pyłkiem na przykład.
Tak, po stylizacji jakiejś.
No.
Słuchajcie, a powiedzcie mi, bo tutaj widzę kosmetyki Nacomi. Czy wy stosowałyście kiedyś te kosmetyki? Bo słyszałam o nich bardzo dużo pozytywnych opinii, natomiast jeszcze nie miałam okazji, jak przymierzałam się, przymierzałam, ale słyszałam, że ten krem tutaj właśnie, który widzimy, normalizujący, jest totalnym hitem. Nie wiem, czy stosowałyście, coś wiecie na jego temat?
Ja czytałam bardzo dużo pozytywnych opinii, ale jeszcze nie miałam okazji.
Mhm.
Bardzo chętnie wysłucham, co macie do powiedzenia.
No właśnie. Musimy wspólne testowanie urządzić w takim <laughs> razie na którymś spotkaniu, dokładnie.
To mamy kolejny produkt na liście, słuchajcie.
To przy tym winie tam później, następnym razem.
Tak. Na pewno krem arganowy zbiera świetne opinie, więc...
Mhm.
A ja jestem fanką w ogóle testowania kremów, zwłaszcza pod oczy, bo ja mam taki problem, że niestety cerę skórę pod oczami mam dosyć suchą, więc ja go dzisiaj zabieram do domu.
Mhm. <laughs> No, koniecznie.
<laughs> Jadę z nim dzisiaj do domu, będę testować, dam wam znać.
Dobra, czekamy, bo ja sama też nie testowałam, a właśnie też czytałam dużo opinii o
Obiecuję.
Bardzo dużo opinii
nim.
Mhm.
No.
pozytywnych jest na ten temat.
No i Nacomi wygrywa też składami, tak?
No właśnie.
No bo ja
To jest bardzo ważne.
Mhm.
specjalistką od składów nie jestem, ale bardzo dużo osób chwali składy Nacomi, że są naprawdę bardzo przyzwoite.
Mhm.
No i weźmy pod uwagę to, że Nacomi to jest stosunkowo niedroga jednak marka, więc...
No właśnie, tak mi się też wydaje, że...
I chyba polska?
No właśnie nie jestem pewna, ale tak, chyba
Czy źle kojarzę?
Ale wygląda luksusowo, nie?
tak.
Mhm.
Mhm, Polska.
<laughs>
Wyglądają fajnie, no i słuchajcie, no polska marka, więc tym bardziej tak, zabieram dzisiaj do domu <laughs> i na pewno będę testować, dam znać.
Wspieramy. <laughs> Ja tak a propos dobrych składów, to tutaj widzę jeszcze, ponieważ nie wiem, czy tylko ja tak mam, ale mam wrażenie, że od jakiegoś czasu jest taki kult na kosmetyki naturalne, na sprawdzanie właśnie składów, eko i tak
Eko.
Na szczęście.
dalej.
Tak.
No i mamy tutaj właśnie te pudry z Ekocery, które podobno są super. Ja powiem szczerze, że używałam pudru ryżowego innej firmy, akurat tego nie testowałam. Podejrzewam, że pewnie będzie działał podobnie no i byłam z tego pudru ryżowego bardzo zadowolona. Nie wiem, czy jakieś doświadczenia może macie z takimi naturalnymi kosmetykami.
Ja testowałam ten ryżowy właśnie z Ekocery, ten sypki. Prasowanego nie, ale tamten mi się sprawdził.
Mhm.
Ja jakby nie mam też problemów ze swoją cerą takich, że gdzieś tam się świecę bardziej i mniej, bo raczej mam suchą cerę. Także no dla mnie jak najbardziej, tak ciągle byłam zmatowiona, więc polecam. Jeżeli ktoś właśnie nie przetłuszcza się gdzieś tam w strefie T, czy
Mhm.
No ja generalnie bardzo lubię właśnie kosmetyki takie naturalne, aczkolwiek nie wszystko się zawsze sprawdza.
Pod siebie trzeba.
Kiedyś miałam taki epizod z makijażem, kosmetykami tymi mineralnymi, sypkimi.
Mhm.
No to w moim przypadku był to <laughs> totalny niewypał, mimo że super składy i naturalnie to niestety nie sprawdziło się to zupełnie. Natomiast jeśli chodzi o pudry ryżowe, to rzeczywiście fajnie, choć obawiałam się, że jeżeli jest on biały, to na cerze jak go nałożę, będzie zostawiał taką białość jakby, ale jednak nie było tego.
Mhm.
Fajnie się wtapiał w kolor skóry, więc tutaj na plus na pewno.
No ja nie używałam tego, ale uwielbiam pudry sypkie. W ogóle uznaję tylko pudry sypkie, jeżeli chodzi o mój makijaż prywatnie.
No, ja też. Tak.
Zresztą kiedy maluję klientki, to też i też chętnie go przetestuję, sprawdzę, bo przydają się no, w kufrze różne pudry, tak, do różnych cer, więc na pewno się nim zainteresuję.
Jasne. Wiadomo.
Natomiast z takich must have, skoro już mówimy o kufrze wizażysty, <laughs> to no nie możemy nie wspomnieć o sprayu utrwalającym z Kryolanu. I to słuchajcie, nie mówię wcale tylko o tym, że to jest produkt dedykowany specjalistom, profesjonalistom, bo słuchajcie, każda z nas ma takie momenty, kiedy gdzieś wychodzi, wie, że ten makijaż musi być od rana do wieczora w super stanie, czy tam do zmycia, no bo <laughs> długie godziny możemy używać. Dla mnie fikser z Kryolanu to jest absolutna podstawa, on w moim kufrze musi być i naprawdę, naprawdę utrwala makijaż. To nie jest tak, że czujemy na chwilę ściągnięcie, a potem nic się nie dzieje. On naprawdę trzyma ten makijaż do momentu, kiedy chcemy się go pozbyć, także zdecydowanie polecam.
Mhm. Bo on jest w takiej formie sprayu. A stosowałaś może...
Tak, dokładnie. To jest taki lakier do twarzy, w cudzysłowie.
Tak, no właśnie. A stosowałaś może kiedyś takie fiksery w formie pudru, bo wiem, że też takie produkty istnieją. I masz jakieś może porównanie, co się lepiej sprawdza?
Nie.
Bo ja...
Ja jestem wierna sprayom.
Aha, bo ja osobiście miałam właśnie kontakt z takim pudrem fiksującym tak zwanym.
Tu musimy rozgraniczyć dwie sprawy, bo generalnie prawidłowa kolejność nakładania makijażu jest taka, że dajemy produkt kremowy, czyli powiedzmy, że podkład.
Aha. <laughs> Okej. Mhm. Mhm.
Potem utrwalamy go pudrem jak najbardziej, no bo kremowa konsystencja może nam się przemieszczać po twarzy, tak?
Mhm.
Więc po to nakładamy puder, a wszystko, mimo wszystko, <laughs> scalamy jeszcze i tak dedykowaną mgiełką, sprayem, fikserem, żeby to po prostu wszystko razem scalić, utrwalić.
Aha. Jasne.
Czyli, ale
Ale nie ma po nim takiego efektu sztywnej twarzy, bo ja się zawsze tego obawiałam, że jak się prysnę, to później po prostu nie będę mogła się uśmiechać i wszystko.
Zależy, ile go nałożysz, to jak z lakierem do włosów.
<laughs> Właśnie.
Jak przesadzisz, to masz sztywne włosy. Jeżeli tego produktu naprawdę wystarczy tylko mgiełka, tylko cieniutka warstwa i naprawdę bardzo komfortowo się czujesz po nim.
Mhm.
Przynajmniej ja tak mam, no bo ja wszystko, co używam na klientkach, testuję najpierw na sobie.
Mhm. Jasne.
Więc dla mnie ten produkt jest jak najbardziej okej i nie czuć po nim jakiegoś takiego ściągnięcia, więc moim zdaniem jest naprawdę spoko.
Mhm. No mi się w ogóle marka Kryolan kojarzę z taką charakteryzacją teatralną i z makijażem właśnie w teatrach, bo miałam styczność, pracowałam w teatrze przez jakiś czas i pamiętam, że właśnie make-upy nam robili kosmetykami tej marki i one były bardzo trwałe i w ogóle bardzo dużo wytrzymywały właśnie i pot, i gdzieś tam światła, i to ciepło, i łzy <laughs> bywało, więc no myślę, że tak, to pewnie było wtedy, kiedy zmywałam gąbką 2 godziny makijaż i mogłam się go pozbyć.
Dokładnie. Tak. Tak. No właśnie. Więc na pewno miałaś styczność z tym sprayem. <laughs> No właśnie.
<laughs> Całkiem możliwe.
No to jest w ogóle marka dedykowana profesjonalistom, ale to oznacza tylko tyle, że jeżeli wybierzemy jakikolwiek produkt tej marki, to mamy pewność, że to jest coś, co nas nie zawiedzie, tak?
Mhm. Zdecydowanie. Zdecydowanie. No dobrze, słuchajcie dziewczyny, myślę, że kończymy. Dużo dzisiaj powiedziałyśmy tutaj na temat tych the best of the best. Oczywiście wszystkie te the best kosmetyki są dostępne na naszej stronie abckosmetyczne.pl. Będą zamieszczone linki do nich. Jeżeli jesteście zainteresowani zakupem, to zaglądajcie koniecznie. Subskrybujcie nasz kanał, dawajcie łapki w górę. No i jeżeli chcecie się spotkać z nami w kolejnym odcinku sobotnim, no to na pewno chcecie, to zapraszamy Was już w kolejną sobotę na następny odcinek. Na razie.
Pa!